Kominiarki? Są. Kopy to? A nie, to ja miałem przynieść. Maciek, ale nikt się nie nabierze, że to prawdziwy, przecież z daleka widać, że plastikowy. Cicho, żyjemy w pani kreskówce, tutaj wszystko jest możliwe. I najważniejsze: znacie plan? No, że sobie wychodzimy po prostu głównym wejściem ze szkoły. Dokładnie tak. Gruby, pokaż plan szkoły, bo chcę zobaczyć, którędy do wyjścia. Ej! Co wy robicie, przecież macie teraz lekcję! Trafiłem go! Trafiłeś go pistoletem na kapiszony? Od sprzętu ważniejsze są umiejętności. Moje mi się skończyło. A jak wam mówiłem, że byłem komandosem przed kompozycją w 96, to mi nie wierzyliście.